Cześć, witajcie na kanale Agdzieteraz. Dzisiaj linia lotnicza Sky i informacje o tej linii lotniczej oraz relacja z podróży. Linią Sky mieliśmy okazję lecieć, będąc w Peru. Lecieliśmy z Limy do Juliaki, żeby no następnie udać się do Puno nad jeziorem Titicaca, ponieważ w Puno nie było lotniska. Najpierw standardowo informacje o linii lotniczej, a później relacja z podróży. Zaczynamy. Linia lotnicza Sky, generalnie są dwie linie lotnicze Sky. Jest linia lotnicza Sky i jest linia lotnicza Sky Peru. Generalnie linia lotnicza Sky to chilijska tania linia lotnicza. Ma ona spółkę córkę, która jest zarejestrowana w Peru i jest to Sky Peru. Generalnie obie linie lotnicze działają w ramach jednego szyldu Sky. I jedna chilijska jest zarejestrowana w Chile, jej głównym portem macierzystym jest Santiago de Chile, natomiast w Peru jest linia Sky Peru i jej głównym portem jest Lima. Zwykła linia Sky, czyli ta chilijska, ma kod I A T A H dwa, a linia lotnicza peruwiańska Sky ma kod I A T A H osiem. Linia została założona, ta peruwiańska, w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego w ramach planowanej rozbudowy linii lotniczej Sky w Ameryce Południowej. Co ciekawe, mogę Wam powiedzieć o peruwiańskiej linii, że jest to ona drugą co do wielkości linią lotniczą na rynek peruwiański. I ona, jak weźmiemy sobie, sobie przejdziemy na stronę Flight Connection i wpiszemy linię lotniczą Sky, to zobaczycie, że pojawią się Sky Airline oraz Sky Airline Peru. Dwie linie lotnicze. I teraz spójrzcie. Tych połączeń ona ma sporo, natomiast operuje generalnie na rynku lokalnym. Z Limy na przykład możemy się udać do takich miejscowości jak Cusco, jak wspomniana już wcześniej Juliaca. Możemy też się przemieszczać między krajami, lecąc do Santiago, czy do Buenos Aires, czy nawet do São Paulo. W Ameryce Środkowej możemy lecieć do Punta Cana, do Cancun oraz do Miami w Stanach Zjednoczonych. Tak wygląda połączenie z Limy. Natomiast połączenia z Chile mamy generalnie dla rynku chilijskiego oraz też kilka połączeń międzynarodowych, między innymi właśnie do Limy, czy do wspomnianej wcześniej już Brazylii.
A tutaj generalnie operuje regionalnie w Chile i na przykład możemy sobie polecieć do yy, Patagonii. Co ciekawe, linia lotnicza Sky jest notowana w rankingu Skytrax i otrzymała trzy gwiazdki jako niskokosztowa linia. Oczywiście nie ma ona długich, e, długich zasięgów, czyli nie lata w long haulu, tylko short haul i ma generalnie za klasę ekonomiczną trzy gwiazdki. Generalnie ta linia lotnicza jest to jak nasz Wizz Air, jak nasz Ryanair, EasyJet i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wejdziemy na stronę internetową Sky, pojawi nam się, czy chcemy korzystać z wyszukiwarki chilijskiej czy peruwiańskiej. My sobie klikniemy peruwiańską i mamy sky airline kropka com łamane na Peru. Kiedy weźmiemy sobie połączenie na przykład z Limy do Juliaki drugiego sierpnia, to wyjdą nam oczywiście loty. I teraz te loty są oczywiście w różnych cenach, w zależności o której godzinie chcemy jechać. Na przykład drugiego sierpnia tego roku mamy lot o godzinie dziesiątej dziesięć za osiemdziesiąt dwa dolary i o trzynastej czterdzieści pięć wylot z Limy za pięćdziesiąt jeden dolarów. Kiedy weźmiemy sobie te, powiedzmy ten lot za pięćdziesiąt jeden dolarów, to mamy różne taryfy, podobnie jak w naszym Ryanairze. Jest taryfa podstawowa, tak zwany Basic, gdzie mamy tylko i wyłącznie przedmiot osobisty, czyli plecak lub damską torebkę. Mamy przydział siedzeń z góry i wszystkie, yy, wszystkie zmiany są za opłatą. Z kolei taryfa Light zawiera to samo co taryfa Basic plus przedmiot, yy, plus dużą kabinówkę, czyli ten duży bagaż podręczny, który możemy wziąć na pokład samolotu do dziesięciu kilogramów. I też przydział miejsc losowy. Standard zawiera wszystko co poprzednio plus bagaż rejestrowany do dwudziestu trzech kilogramów, a taryfa, aha, i mamy tutaj jeszcze dodatkowo standardowy wybór siedzeń oraz taryfa Flex, które mamy tutaj standardowy wybór siedzeń, to wszystko co poprzednie i dowolne zmiany, czyli po prostu jest to taryfa elastyczna. Czyli generalnie tak samo jak w Ryanairze yy, możemy wybrać sobie taryfę tą podstawową, gdzie mamy goły bilet, a jeżeli chcemy coś więcej, możemy sobie wybrać inną taryfę. Co ważne, my mieliśmy taryfę Basic i później dokupiliśmy sobie tylko i wyłącznie bagaż rejestrowany, więc nie mieliśmy taryfy standard, mieliśmy taryfę Basic z bagażem rejestrowanym. Odprawa była na lotnisku darmowa i pani nas usadziła, w sensie lecieliśmy w cztery osoby, wszystkie cztery osoby koło siebie. W Ryanairze tak by nie było, także tutaj na plus jest właśnie e, takie coś. Ja generalnie, jeżeli chodzi o tanią linię lotniczą, to oceniam ją naprawdę dobrze, bo generalnie było ok. Komfort na, na, na pokładzie jest ok, jak w Ryanairze, więc wiecie, czego się spodziewać. Ale jest ta darmowa odprawa, wszyscy siedzą koło siebie, nie ma ludzi porozrzucanym po całym samolocie, więc za to należy im się duży plus. Tyle z informacji takich ogólnych. Zapraszam do relacji z lotu. Dzięki, cześć. Witajcie, jesteśmy na lotnisku w Limie i to jest test linii lotniczej Sky Airlines. My tą linią lecimy do Juliaki, to jest niedaleko miasta Puno, nad jeziorem Titicaca, dlatego że w Puno nie ma lotniska. No i tyle. I generalnie się dojeżdża do tego Puno tam taksówką, powiedzmy, czy autobusem. W każdym razie, wracając, lecimy linią Sky, czy Sky Express, jak zwał, tak zwał. I tutaj staliśmy przed chwilą do check-inu, gdyż musieliśmy się odprawić. My zrobiliśmy już odprawę w aplikacji, natomiast mieliśmy bagaże nadawane, więc i tak czy siak musieliśmy stać do okienka. Kiedy zapytałem pani, czy odprawa na lotnisku jest darmowa, powiedziała, że tak. Natomiast jest problem z językiem angielskim, więc nie wiem, czy mnie dobrze zrozumiała. Ona może powiedziała, że wydrukowanie kart pokładowych jest za darmo. Nie wiem. W każdym razie powiedziała mi, że odprawa na lotnisku jest za darmo. Co ciekawe, w, w wariancie podstawowym macie tylko i wyłącznie plecak, ten przedmiot osobisty, i na taki plecak dostaniecie taką naklejkę, taką przywieszkę, że jest to przedmiot osobisty i się kwalifikuje do zabrania na pokład. Jeżeli chcecie dokupić bagaż, o tutaj macie, o tu jest przymiar, czyli nas obowiązuje tylko i wyłącznie ten przedmiot osobisty dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć na czterdzieści pięć, to jest gratis. Jeżeli chcecie, możecie dokupić, tak jak w Ryanairze czy w innej linii lotniczej, większą walizkę, czyli ten, ten bagaż kabinowy, bagaż podręczny. Natomiast osobno jest oczywiście do dokupienia bagaż rejestrowany. My zrobiliśmy tak, że zarezerwowaliśmy to ten bilet lotniczy przez Booking, ale dokupiliśmy już bagaż rejestrowany na stronie linii lotniczej i był on o pięćdziesiąt złotych taniej niż na Bookingu. E, najpierw wyszukaliśmy sobie połączenia przez aplikację Kayak, później weszliśmy na Booking, pokazał nam najtańszą opcję i wtedy żeśmy Yy, żeśmy zauważyli, że bagaż rejestrowany kosztuje chyba tam sto pięćdziesiąt złotych za sztukę, a przez stronę linii lotniczej był tylko sto złotych za sztukę, także warto o tym pomyśleć wcześniej, jeżeli będziecie, będziecie lecieć linią na przykład Sky czy innymi liniami. Tak ja robię, zawsze tam pięć dych jest zaoszczędzone, a razy cztery no to jest dwie stówy. Tutaj pani sprawdza, czy walizki, które mają podróżni, mieszczą się do przymiaru. Jeżeli nie, to trzeba będzie dopłacić, nie? Czyli widzicie, wkładacie, mieści się, jest ok. I na tą walizkę również dostajecie przywieszkę, że jest ona e, dopuszczona do wzięcia na pokład i nie musicie za nią dopłacać. Dobra, my idziemy do kontroli bezpieczeństwa. Przeszliśmy już kontrolę bezpieczeństwa i udajemy się pod bramkę. My mamy bramkę numer piętnaście i z tej bramki będziemy odlatywać. Na ekranie przed bramką jest wyświetlony już nasz lot. Linia Sky do Juliaki i potwierdzona o trzynastej pięćdziesiąt pięć odlot. Przyleciał nasz samolot, a w zasadzie przyjechał pod terminal, no i jest opóźniony. Ile będzie trwało opóźnienie? Nie wiadomo, bo powinien już się właśnie skończyć boarding, a jeszcze nawet nie wysiedli pasażerowie, którzy przylecieli, więc no cóż. Plus taki wsiadamy przez, przez rękaw, więc boarding powinien przebiegać szybko i wyjście tych pasażerów, którzy przylecieli, również. Co jest ciekawego, to jest to, że kto nie ma takiej naklejki, którą my mieliśmy, to musi iść do Sizera i pani przy gejcie daje taką naklejkę i trzeba sobie ją tam nakleić albo ona nakleja, ale trzeba najpierw sprawdzić. Co kolejnego? Na bilecie mamy, w sensie na bilecie, na boarding passie mamy napisane grupy. My jesteśmy w grupie czwartej i boarding będzie się odbywał według grup. I trzeba stanąć do odpowiedniej właśnie tutaj, yy, w odpowiednią kolejkę trzeba wstawić, nie? Kto nie ma tego, właśnie idzie i dostaje taki pasek. Widzicie? Taki. Tak więc tak wygląda tutaj e, sprawdzanie bagażu w linii Sky. Boarding, jak już wspominałem, odbywa się grupami. My jesteśmy w czwórce, więc idziemy teraz do sprawdzania biletów.
No i wchodzimy. Mamy miejsce dziesięć C D E F.
Con ustedes equipos con baterías de litio y estos emiten humo o alta temperatura, les pedimos por favor avisarnos de inmediato para
Aha, czyli trzy T i jedno sto.
Tak.
solucionarlo y disfrutar del viaje con total tranquilidad.
Ty siedzisz sam.
Ja siedzę sam, przynajmniej spokój mam.
Sam i spokój mam.
No więc tak, jestem już na miejscu i yy, będziemy lecieli samolotem A trzysta dwadzieścia Neo. I co ciekawe, są tutaj gniazdka do ładowania. Zobaczcie, mamy gniazdko zwykłe, normalne na różne końcówki, plus jeden port U S B. Tak samo jest tam. Jeżeli chodzi o stoliczek, no to jest standardowy, rozkładany. Miejsce na nogi jest ok w miarę. I zobaczmy, co my mamy w kieszeni fotela. Mamy oczywiście instrukcję bezpieczeństwa, jak zawsze, i kafeterię Sky. Sky i flaga Chile tutaj jest. I ponieważ Sky jest chilijską linią lotniczą, to mamy tutaj ceny w
Estimados pasajeros, pasajeros, estamos muy contentos de volar junto a ustedes el día de hoy en el vuelo Sky cinco uno seis siete con destino a la ciudad de Juliaca.
peso chilijskim. I żeby było łatwiej liczyć, to tysiąc chilijskich peso to jest cztery złote na nasze.
Para que todos disfruten del viaje, les solicitamos colocar el equipaje de mano documentos sobre sus asientos son artículos de tamaño como bolsas, carteras o mochilas.
Czyli jeżeli aqua z gazem, czyli woda gazowana półlitrowa kosztuje trzy tysiące, no to trzy tysiące razy, skreślamy trzy zera razy cztery, czyli dwanaście złotych.
Estos deben ser colocados bajo el asiento de adelante, excepto son alcanzados en la fila o en la salida del Con ustedes equipos con baterías de litio y estos emiten humo o alta temperatura, les pedimos por favor avisarnos de inmediato para solucionarlo y disfrutar del viaje con total tranquilidad.
Tak więc tak wyglądają ceny. Są też ceny w dolarach, więc bardzo łatwo idzie przeliczać,
Dear passengers, we're very happy to welcome you today in Sky Flight five one six seven with destination City
ale bardziej opłaca się chyba płacić w chilijskim peso. Jeżeli chodzi o kanapki, mamy za cztery razy cztery szesnaście złotych. Tutaj mamy jakieś ravioli z wołowiną i sosem bolońskim. Tak przynajmniej chyba tłumaczę, nie wiem, czy dobrze tłumaczę. No to mamy osiem pięćdziesiąt razy cztery, czyli trzydzieści osiem złotych. Tu mam za trzydzieści dwa złote zestaw, yy, jakiś, nie wiem co to jest, piwo. Tak, piwo z chipsami. Także tak wyglądają ceny. Ceny generalnie są standardowe jak w, jak w samolotach. Co tu jeszcze mamy?
Ile kosztują miejsca dodatkowe? Jeżeli byśmy oczywiście sobie yy, dodatkowo kupili. O, tu też mamy snaki. O, a tutaj są snaki w solach peruwiańskich, zobaczcie. A może to zależy, na jakiej trasie lata ta linia. Sole się przelicza w stosunku jeden do jeden, także spoko. Kab nadal siedemnaście złotych, bo siedemnaście soli. Inka Cola dwanaście złotych, Red Bull szesnaście, woda jest za dyszkę, a cola dwanaście. Menu pokładowe mamy w dwóch walutach, chilijskim i peruwiańskim. Być może właśnie to zależy, na jakiej trasie leci dany samolot. Dobra, kończy się boarding, ludzie już kończą pakować się na pokład i zaraz będziemy lecieć. Zobaczcie, tutaj mamy takie uchwyty na stopy, gdzie w przypadku niskiej załogi można wejść czy stanąć na tym i zamknąć czy wyjąć coś ze schowka nad głowami. Tak więc widzieliśmy to tak samo w jednej linii lotniczej w Kambodży, gdzie też um, ludzie byli po prostu niżsi. Także dosyć ciekawa sprawa. Nie zauważyłem wcześniej, ale zobaczcie, tutaj nawet jest w taki uchwyt, stojak na telefon albo tablet. Tutaj zabezpieczamy go od góry, tutaj kładziemy no to i możemy sobie oglądać. Mega fajnie. O, duży plus. Dotarliśmy do, już do Juliaki, właśnie samolot kołuje i co mogę powiedzieć, lot ok. Generalnie y, był jeden serwis pokładowy, ten płatny i nic więcej, więc jakby ok, jak nasz Ryanair, Wizz Air czy EasyJet. Tyle z testu linii lotniczej, my wysiadamy i idziemy, jedziemy w zasadzie do Puno.